Dzisiaj przelewamy sobie paliwo. Mamy oto taką pompkę do odsysania paliwa z baku. Sprzęt ukraiński, ale myślę, że będzie działał. Dobra, zobaczymy. Dobra, zobaczymy, jak to będzie chodzić.
Dobra, otwieramy się, dobieramy się do korka. Tu?
Tak, jest ręce. Ale nie, mi się wydaje, że odwrotnie.
Nie?
Że to było na górze chyba. To było, pamiętasz, na górze.
Tak? A może okaże się zaraz. To jest loteria.
Tylko ta pompka nie chciała coś zaskoczyć kiedyś.
To jest poradnik, jak nie nalewać paliwa. Zwykle problemy.
Bez problemu się nie obejdzie.
Udało się, jak widzimy.
Jest?
Czekaj, muszę tu zasać. Dopiero coś tam zacisnąć wtedy zaskoczyło, tak?
No. No ta pompka jest jakaś kurwa pierdolnięta. Ja nie wiem, nie było innych? Tego?
Była, ona chodziła, dopiero z czasem się zjebała.
Odkręcaliśmy ją kiedyś, uszczelki tutaj wszystko sprawdzaliśmy. Niby wszystko jest okej.
Ale od tej dobrej strony? Nie dupy strony?
Ja nie wiem właśnie. A tutaj nie ma... I była instrukcja obsługi.
Próbujemy z drugiej strony.
Dobra, próbujemy odwrotnie.
Dla jest chyba mocniej jest.
Widać, że <laughs> nie uważaliśmy na fizyce.
Śmierdzi benzyną.
<laughs> Podejście drugie.
Jest opór?
Kurwa, nie ma nic. A bo to teraz pompka się pieprzy. Najpierw musimy y, doprowadzić pompkę do ładu i składu, a później y, myśleć, którą stroną.
No pompkę żeś rozpierał, nie?
Rozbierałem, ale to nic nie dało. Kurwa, wsadziłem tak samo uszczelki jak były i dalej to samo, no. Weź tam zatrzymaj. Powinno być jakieś takie... Tak, wiesz, tak oj, powinno mi samo to uciec. Aż to tak?
Czekaj, no zatykam przecież, no, żeby zasysało, nie? Ale obracałeś to dziewięćdziesiąt stopni i co? Próbujesz pod różnymi kątami, co nic?
Kurwa, nic. Jak będą takie problemy, to ja pierdolę.
No pompkę co muszę, no pompkę elektryczną za, zainwestować.
No, <laughs> zainwestuj, kurwa, te ty masz pieniędzy jak lody.
<laughs> Wiesz, że podłączę się do dwanaście woltów się zsie.
No. No to to jest eleganckie, a nie jakieś takie kurwa ręczne, co to w ogóle nie działa. Czekaj, rozbierzemy ją?
A rozbieraj ją.
Czekaj.
Dobra, trzymam tu.
Kurwa, ja nie...
Trzy?
Chociaż co mi to da, jak rozbiorę? Kurde, rozbierałem kiedyś. Tam jakby ona nieszczelna była?
Czekaj, jakby tu wsadzić, otworzyć to i zacząć, czy będą bąbelki w tym.
Albo czekaj, może tu ustami zrobimy.
Ale nie! Wsadzić tylko i podmuchać, czy będą tam bąbelki. Jak...
Dobra, to dmuchaj.
Nie.
Pokaż.
Ale myślałem, że tu.
Gdzie? Tu? Dobra, sprawdzimy. Tu? Podmuchać?
No, czy będą bąble, bo może wodzie, wody nie tak.
Aha. Trzymaj. Jest, bąbelki chyba są.
Tak?
Mhm.
No są, są.
To co, przekładamy na odwrót? Wsadzamy to tu, tam, to tam?
No sprawdzimy, sprawdzimy jeszcze raz. Widzisz, ona nie pompuje. Ona powinna teraz o wyssać mi, kurwa, stąd powietrze.
Bo góra, dół obraca i tak wiesz.
A ile pompka elektryczna kosztuje?
dwadzieścia złotych może.
O, dwadzieścia to nie tak dużo.
Ale nie, że posłuży ta dłużej, to też kosztowała chyba z piętnaście. piętnaście złotych. Ja wcześniej kupiliśmy jeszcze tańszą, za siedem, plus przesyłka tam osiem, taka wiesz, co się rozjebała taka gruszka.
No. <laughs> A ja pamiętam, a ja...
<laughs> Kurwa, to co żeśmy na, na popki wydamy, <laughs> to, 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 to co różnica w cenie paliwa będzie. <laughs>
Ja cię pierdzielę, ale właśnie, bo ja pamiętam tamtą gruszką ja olej yy, odsysałem yy, z tego, z Focusa. No bo za dużo mi oleju skurwysyn dał.
Oj.
Ten tam w tym Zabłocach.
Kurwa.
No patrz, nie działa.
Ale ono, ono tu, ja pamiętam, ono, ono tu jest coś zjebane.
No tu, tu.
Pamiętasz, że tu żeśmy obracali i nagle zaczęło ssać.
Tak, tak, no bo tu kurna jakby...
Nie wiem, jakby ten mechanizm się spierdolił. Może tam jakiś prześwit jest.
Mi się wydaje, że tam po prostu uszczelka e, nie przylega do całego tutaj e, obwodu tego plastiku i powietrze spierdziela, nie?
Powietrze... To co, trzeba rozebrać pompkę na części pierwsze, no.
Kurde, chyba tak. Dobra, to, to rozbieramy tą pompkę, zobaczymy. O, czekaj, spadło coś. Kurna, to tak mocno było. Czekaj, bo to właśnie o to. To i to. Dobra. Trzymaj te części. To.
Trzymasz.
Kurwa.
Co już?
O, tu jest taki ten.
On chyba się spierdzielił, kurwa, on został po prostu. Tak obstawiam. Chyba, nie? Czy jak?
Czekaj, czekaj, a tu? Bo tu ten tłok chodzi. Tak jakby przylegał, ale czy on na pewno przylega?
Nie.
Czekaj.
Mi się wydaje, że zamykanie, otwieranie, wiesz o co chodzi.
Czekaj, zatkaj to i to, te dwie dziury. Czekaj, może tak?
Nie, kurde. Chcę sprawdzić, czy w ogóle to jest jakieś tam ssanie, nie?
Gdzie się trzymasz?
Tu, zatkaj tą dziurę tak porządnie. No. Okej. Okay. I gdzieś spieprza powietrze. Może tu?
No ale gdzie spieprzę?
Patrz, tu tak jakby tutaj tłok był przyległy. Przylega wszystko w tym tłoku do tego plastiku, ale może tędy spieprza. Sprawdzimy tu.
Nie widzę, ja trzymam tu.
Okej. O kurde, jest.
Ech. Gdzie to, jak to działa? Ale popatrz, tutaj mi się wydaje, bo tu jest ta cała filozofia. Widzisz?
No.
Otwiera się, zamyka.
No tak, ale no to, to tak jakby działało. Patrz, ale to tak luźno chodzi? Może, czekaj, a może odwrotnie? Jakby tak? O.
Ciasno?
Chociaż tak samo, kurde, to jest to samo.
Średnica.
No.
Ale tu mechanizm, patrz, to jest pompka. Nie, to nie ma pompki.
Dobra, to co? Wychodzi na to, że trzeba złożyć jeszcze raz i tyle, nie?
Czekaj, tu coś się spitoliło.
Czekaj, to teraz tu nie chcę wejść.
To ciasno będzie.
O, tak zrobimy tu. O, widziałeś to? Trzeba sposobu i będzie dobrze. Może tego trzeba mocno zakręcić jeszcze raz.
To gdzie?
Może to jest to. Było tak? Nie. Tak. Już nie ma.
To wsadź do środka, o.
To było tak. Tu.
Tu.
Jest jak klocki.
No i patrz, tu coś się zgubiło.
Nie, to było na, to było na końcu, daj to.
No to nie.
Dobra. A na, co to jest to w ogóle? Na co to, to jest to?
Proszę bardzo, tak wygląda pompka za piętnaście złotych z Allegro.
Czekaj. Patrz, ja ci mówię, że to coś się zjebało.
A to było jakoś przytwierdzone do tego? Czy może to też jakoś tam służy?
To też mi się obstawi się, że coś tu zjebane jest, patrz. To się otwiera, zamyka chyba. Widzisz?
Aha.
Jeżeli ktoś z was potrzebowałby kiedyś pompki do zlewania paliwa, to polecam elektryczne. Dopłacić te pięć złotych i, i mieć spokój, a nie tak jak widzimy teraz tutaj.
Żeby powietrze się nie cofało.
Ja pierdzielę, nic to nie daje.
Ale nic nie jest się, nic.
No nie się, nie? A czekaj, ja to dobrze dałem? O tak chyba było, ale to kurwa czekaj.
Ale to ma ściskać, tu ma zasysać powietrze i ściskać to powietrze. To coś jakoś za lekko chodzi.
No tak, no właśnie.
Czy to powietrze sobie po, przecho- przy, to powietrze sobie swobodnie przechodzi z jednej komory do drugiej, wiesz o co chodzi?
Tak, no właśnie. Musi być szczelność, a to pewnie jest nieszczelne. Może ta guma się wyrobiła albo co? Albo paliwo ją rozpuściło z czasem.
Tutaj mamy nowego bohatera naszego filmu.
O kurde.
Burek.
Borys.
Enek.
Pimpek.
Azor.
Nie reaguje. Normalnie ma napisane.
Reksio. Reksio?
Zbigniew.
Ty, a może to jest ta?
Ulica jaka? Jak na banana?
Daisy.
<laughs> Daisy. Co Azor? Przyszedł zobaczyć, jak się spuszcza paliwo?
No jak? To tam uszczelka to jest zjebana. Powietrze przychodzi z tej strony. No w ogóle nie, nie, nie ma tego.
Ta guma, nie?
Uszczelka pod głowicą poszła.
Kurwa. Ja kurwa.
Pokaż.
Nic z tego nie będzie.
Mi się wydaje, że ta guma, ona w ogóle y, sparciała przez paliwo, nie?
No, no. Chodź tu.
Rzuciłem.
No.
Bo powietrze wtedy ściskasz, nie? Powietrze. Tutaj ono wsysa.
A czekaj, to się nie zakręca? Pokaż, nie to zakręcić. Nie.
Bo musi tu być przestrzeń.
Musi być ruchome.
Otwieranie na zamykanie się. Tak samo tutaj. Tutaj tylko się nasadziło i tyle. Żeby to nie spadało.
No. Dobra, spróbujemy jeszcze raz to zamontować, bo inaczej nic z tego nie będzie. Nic nie wymyślimy, nie? Gdzieś tutaj jest jakiś po prostu otwór, przez który powietrze spieprza i tyle. Patrz, ta plastikowa y, nakładka tutaj, ona powinna ścisnąć dobrze tą gumę.
I ona ściska, bo przecież tutaj nie... Jakbyś teraz tu zaczął dmuchać, patrz. Zacznij tu dmuchać i ci będzie ci uciekać.
Nie, no właśnie, jest dobrze.
No to właśnie.
Jeszcze raz, jeszcze raz idzie.
No ale mi chodzi o tą technologię zasysania powietrza.
No.
Jak ma zasysać powietrze? To trzeba jeszcze dopomóc tej pompce?
A to jest za ciężka technologia dla nas.
Czy co?
Trzeba było tak.
Po, poczekaj.
Dobra, Azor, idź stąd teraz, no nie ma czasu, no. To też popełnia, patrz.
Nie idzie. No to działa, no ale tak działa, ale nie działa.
Dobra, dajemy to tu. Jeszcze raz, musimy porządnie, daj tą plastikową nakładkę. I tak. Jeszcze raz, bardzo porządnie. Nakładamy i ściskamy tą uszczelkę. Dobra. No i teraz powinno być.
A się? No.
To cicho.
Dobra, chyba nic tak nie będzie, kurde. Chyba że przedłużę y, dwie te rurki i będę odsysał do, do ryja, tylko że paliwo będzie mi tak trochę. Czy jak? Leci!
O kurwa. Ja pierdzielę na mnie.
Nie wyszło, wiesz?
Jak żeś ty to zrobił?
Nie wiem. Coś tam poleciało.
W międzyczasie zabaw z psem <laughs> nastąpił przełom. Nasz <laughs> kolega został oblany, teraz nie podpalajmy go.
Ale jak to zrobił?
Ja to wsys wsysłem ustami trochę.
A, są.
Ale pompuje?
Patrz, teraz tak jakby tutaj się nasmarowało, bo <laughs> idzie coraz lżej.
To może jeszcze raz ustami? Tylko czekaj, to było na... No. Cicho. Kurwa!
Byłeś ci?
Ach, ja pierdolę. Pierdolę to takie coś. Tą robotę.
Okej, jak neutralizować?
Ja pierdolę.
Dużo?
Trochę mi poszło. Nie spodziewałem się takiego efektu. Że tak szybko pójdzie. Ach, chuj, nic z tego nie będzie chyba.
To przecież to się powinno raz ruszyć i już powinno iść jak złoto. Cicho.
O! Idzie demon.
O kurwa, się zapatrzyłem, no. No?
Idzie.
Jak się to zrobił?
Kurwa, udało się.
Jak to zrobiłeś?
Pokręciłem trochę pompką, wsadziłem kabel tam i z powrotem.
<laughs> Cicho. Działa!
No kurwa, cicho teraz, bo nagrywamy, no! Idzie, panowie, pięknie.
Później otworzymy film, żeby zobaczyć, co się zrobiło.
Ale patrzcie tutaj, jak pięknie leci.
Ty działa! Ale to jest jakiś...
Działa, ale wiesz co, właśnie teraz chyba...
No a kto jest to? Jak jest w końcu z tą logiką już działania tego?
To jest nielogiczne po prostu.
Ta pompka jest zjebana.
Chybił trafił.
Ale ta pompka cię zaskoczyło chyba, nie? Jak już raz zaskoczy, to idzie, nie?
No. Lepiej będę tak trzymał cały czas, żeby w ogóle nie... Nie było tak jak wcześniej. Żeby tego nie zepsuć. Ale osiągnęliśmy sukces.
No ale dwie osoby, żeby to zrobiły, to ciężko, to trzeba trzy osoby.
No to to chłopie trzeba kurwa całej ekipy, <laughs> żeby w ogóle móc spuścić to paliwo.
No pan, tankuj, tankuj.
Pojedynkę to masakra.
Otwieramy stację paliw. Jak żeś tego psa przegonił.
Ja, ja krzyknął na niego.
Niczym w blok ekipie Wojtank.
No, dajesz? Dajesz? Dajesz?
Tak nie będzie, bo będzie się lało.
Jak?
Pamiętasz, tu to jest nieszczelne, tu się będzie spieprzać. To idzie do, do baku, a my przez lejek lejemy.
Aha, zapomniałem.
Halo.
Zapomniałem. Kurwa, gdzie jest ten twój lejk w ogóle?
No ciężko, dopiero nam się udało zacząć spuszczać paliwo. Pół godziny żeśmy się męczyli, bo pompka nie chciała zasać.
Kurwa, zapomniałem.
Spoko, uwaga. Ten pierwszy ruch jest najgorszy. Kurwa! Ja pierdolę, po rękach mi polało. Szybko.
Zawsze kurwa jakieś straty muszą być. Weź, kurwa, to zaczyna się ciężkie robić, dobra. No. To jest kurwa benzyna na pewno? <laughs> Jakaś...
Diesel. Gaz.
Werwa, chyba z Ukrainy.
Przelewanie dziesięć litrów paliwa z auta do auta.
Zajęło nam godzinę.
Godzinę czasu. Także nie wiem, czy to było warte.
Oszczędność wyjdzie dwa złote.
Czekaj.
O, tego.
O.
No widzisz. O kurwa, bo mi leci po ręce.
O! Słuchajcie. E, takie sprostowanie, dlaczego lejemy przez e, dwa lejki. Czarny i zielony. Ponieważ ta czarna końcówka wchodziła oryginalnie do tego czerwonego kanistra. Jednak jest nieszczelna i gdybyśmy bezpośrednio wsadzili kanister do tej czarnej końcówki i zaczęli lać, to po prostu by paliwo spier... uciekałoby. Dlatego musimy użyć dwóch lejków. I do takiej konstrukcji potrzebne nam są minimum trzy osoby. Pierwsza kameruje, druga leje, trzecia trzyma.
No i git. Takie jeszcze duże akcje.
Tak wyglądało przelewanie paliwa. Poszło wszystko co do kropelki. Nie róbcie tego, jeżeli nie chcecie stracić mnóstwo czasu. Myśleliśmy, że pompka nie zadziała, ale ostatecznie udało nam się i misja wykonana.